Cześć, z tej strony CzxsneQ, a to jest Slendytubbies. I tak nietypowo, gdyż dawno nie nagrywałem Slendytubbies, znaczy nigdy nie nagrywałem Slendytubbiesów. No i chciałbym zacząć tak, na początek single player, żeby no nie było za łatwo. Zatem <laughs> ja się strasznie boję tej gry, nie wiem dlaczego, ale zawsze jest... Grafika nie jest straszna, jumpscary nie są straszne, ale ten urok gry zawsze napędza mnie do tego, że się boję. Mam nadzieję, że nie spotkam tego fajfusa. Okej, nie ma go na razie. Gramy oczywiście w dwójkę. W trójkę nawet nie wiem, czy jest. Jak jest, to jest pewnie na... <laughs> Jest płatna. Dobra. <laughs> Te dźwięki, kurwa, są najgorsze. Co tutaj? Dobrze, że nie wstał. Bym się zesrał. Siema? Byku? Ej. Biegnie to skurwysyństwo. Jak tego nienawidzę. <laughs> Oczywiście też będę nagrywał Slendytubbies ze znajomymi. I mam w planach właśnie zrobić serię z kilkunastu gier. Takich tanich gier, nawet darmowych, które są horrorami. Są stare, mają słabą grafikę, no <laughs> jeszcze nie mam komputera nowego, więc I can't play za jakiegoś Outlasta albo coś w tym stylu. Ale możemy pograć sobie właśnie takie Slendytubbies. Jebać, nie ma kremu. I się pobać trochę. Dobra. Gdzie jest ten pies głupi? Mówię, że głupi, a potem będę się srał. Jak mi wyskoczy na ryj. O Boże.
9 kastardów. Matko boska, ja tak mało dopiero zebrałem. No gdzie jest ten typiarz? Chciałbym go zobaczyć, bo jak będę go widział, będę wiedział, jak mam O, idzie my scooter brother. <laughs> Kolego. Nie ze mną te numery. <laughs> Dlaczego on mnie goni, kutas głupi? Gdzie on jest? Tu. Dobra, idziemy po kastarda kolejnego. Bo jak to woli mówić, tubisiowy krem! O kurde. Nie chcę wchodzić na razie do ich domku, bo się może źle skończyć. W sumie każdy ruch w tej grze może się źle skończyć. Czekajcie. Najpierw tu pójdę. Nie ma nic. Wolny jest. Tak masno wolny. No, tam jest kastard. Powiem tak, no nie chcę go spotkać <laughs> w pobliżu. Nie chcę. Pewnie się to w końcu stanie. Kurwa, mam ciarki. Gdzie jest ten głupi kutas?
A tam jest. Dobra, to Elton John. Mam nadzieję, że się uda. <laughs> Tylko 5 kastardów. Jezus Maria. Why, frajerze. Mam nadzieję, że on na ostatnim kastardzie nie odpala sobie jakiegoś nitra. I że nie zapierdala 100 na godzinę. Jeśli tak, to mam przewalone. Możemy się kierować powoli w stronę domku. Jeszcze tu przejrzę. Pod skokiem. No chyba już nie ma. Chociaż tu jest jeszcze, dobra. Chyba. O ile to nie bug... Nie, to nie jest bug mapy. Dobra, zostały... Ile? 3 kastardy. Gdzie jest to skurwiałe? Coś. Idę tutaj, bo tutaj też może być, może go nie widziałem po prostu. Uhuhu. Oh fuck. Na razie go tak dobrze omijaliśmy, ale... Zostały 3 kastardy, więc... Dobra, już 2. A w domku mogą właśnie być 2 akurat. Dobra, easy. Jezu, ale ciarki nadal mam. Nadal mam ciarki. Motherfucker. Where is this motherfucking kid? One custard. I go tu nie ma. Nie ma castarda.
What? Jak tu nie ma Custarda? Oh fucking hell. Nie. Gdzie jest ten custard? Oh motherfucker. Gdzie on jest? Dlaczego go nie ma nigdzie? Powiem tak, jak wszedłem do domku, to tak mi ciarki się podkręciły. Tak jest! Wygrałem. Fuck you, chamie. Głupi cham. Nikt cię kurwa nie lubi. Congratulations, you collected all Teletubby custards. Fuck yeah! Udało się mi. A mi się wydaje, że wam mogło się udać dotrwać do końca odcinka. Jeśli tak, to możecie zostawić tą łapkę, srapkę, fapkę i inne w górę. Cześć!